Wszedł w jego życie, został przez niego przyjęty i stał się całym jego życiem. Wszedł w jego życie, został przez niego przyjęty i stał się całym jego życiem. Mowa oczywiście o powołaniu Piotra przez Chrystusa. O drodze wiary, jaką przebył Piotr w dzisiejszej Ewangelii. Arcybiskup Fulton Sheen w tekście Siedem Cnót napisze takie słowa o wierze. Wiara nie jest, jak myśli wielu, emocjonalnym zaufaniem, nie jest przekonaniem, że coś się wydarzy, nie jest nawet wolą, aby wierzyć wbrew trudnościom. Wiara to przyjęcie prawdy o autorytecie objawiającego się Boga. Jeśli wiara w to, że Chrystus jest Synem Boga, zostanie przyjęta dzięki Bożej łasce, która wszystko rozjaśnia, to nie można wybiórczo traktować Ewangelii. Te słowa wypełniają się w życiu Piotra. Piotr wierzy Jezusowi, najpierw uznając Go za mistrza, który chwilę temu zrobił porządek w jego domu, bo uporał się z jego teściową, uzdrowił ją. Wchodzi w jego życie, w jego codzienność Pan. Piotr razem ze swoimi wspólnikami łowi ryby, bo na tym się zna. Wiemy skądinąd, że Piotr to człowiek bardzo porywczy, bardzo stanowczy, ale też jako Żyd szukający Boga i mający jakąś tam wiarę, jeszcze niepełną, bo nie w Jezusa Chrystusa, wiarę w Boga Jahwe. Przychodzi, tak jak i przychodzi do twojego i mojego życia Pan pełen pokory. Wchodzi w łódź życia Szymona Piotra i prosi, tak pokorny jest Pan, aby odbił trochę od brzegu, odbicie trochę od brzegu. Pan chce nauczać w sposób bezpieczny i skuteczny. Wie, że tłumy nacierają, więc mogą go staranować. Pan tworzy pewien dystans.
Do tłumów, stąd jest w łodzi Piotra, w życiu Piotra, bo łódź to życie Piotra, bo łowienie ryb to życie Piotra, zresztą jak innych mężczyzn nad jeziorem Genezaret. Tworzone były spółdzielnie, spółki, dlatego Piotr, jego rodzina współpracują też z Jakubem, Janem, synami Zebedeusza. Były wysokie podatki nakładane przez Rzymian, przez okupanta, dlatego musieli tworzyć spółdzielnie, takie kongregacje, spółki. On się jedynie na tym zna i razu pewnego w tę codzienność przychodzi Pan i prosi, czy może odbić nieco od brzegu, bo ja chcę być lepiej widziany, lepiej słyszalny, a przede wszystkim nie mogę sobie pozwolić na to, żeby ten tłum, który we mnie doświadczył sensu, który we mnie doświadczył ogromnej miłości przeczystej, staranował mnie, bo wszyscy napierają. Jezus był tak czysty, tak emanujący miłością, jest i był, że ludzie lgnęli do Niego tłumami jak dzieci, bez względu na płeć, bez względu na wykonywany zawód, bez względu na liczbę lat. Ludzie lgną do miłości przeczystej, objawiającej miłość miłosierną Boga Ojca i mądrości w Słowie, która tłumaczy życie, mówi jak żyć, porządkuje życie. Więc jest już w życiu Piotra, w łodzi Piotra Pan i naucza. Naucza tłumy, ale też Piotr jest słuchaczem słów Pana. Te słowa pełne mocy Ducha Świętego rozgrzewają wiarą w Jezusa serce Piotra. Słowa pełne mądrości i pełne miłości. To jest bardzo ważny moment. Piotr wchodzi w relację z Panem, Pan go zaprasza do tej relacji, Piotr przebywa z nim, patrzy na niego. A Jezus mówił całym sobą. Słowem tak, ale całym sobą. W źrenicy jego oka zogniskowana była potężna miłość Boga do człowieka. Człowiek pójdzie za miłością. Najmocniej, najintensywniej mogę przemówić do drugiego człowieka, komunikując mu nawet trudną prawdę o jego życiu, choćby o jego grzechu, wtedy, gdy emanuje miłością. Taką miłością emanuje Pan.
Piotr spędził jakiś czas w łodzi, wpatrując się w Jezusa, powiedzielibyśmy adorując tę przeczystą miłość i słuchając. Przemienia się jego życie, budzi się wiara w Chrystusa, którą symbolizuje to odbicie od brzegu, nieco od brzegu. I za chwilę Pan, który już rozgrzał serca nie tylko tłumów, ale jego serce, mówi: czas na kolejny etap. Wypłyń na głębie. Wypłyń na głębie. To jezioro, które ma jakieś 21 kilometrów długości i szerokości 13 kilometrów, teraz staje się symbolem zanurzenia w Bożej obecności, zanurzenia w głębi Bożej mądrości, w głębi wiary, w głębi Bożej obecności. Piotr, i to też jest dla nas nauka, od początku jest pokorny i posłuszny. Przyjmuje Pana do łodzi, odbija nieco, ponieważ jest pokorny i posłuszny w tym nieco, przysłuchuje się Panu i adoruje Go, Pan daje mu więcej, ale też wymaga więcej, bo wymaga czegoś, co po ludzku rzecz biorąc wydaje się być, mówiąc pierwszym czytaniem, głupim w oczach tego świata. Zarzuć sieci. W dzień zarzuć sieci. Zarzuć sieci wtedy, kiedy my wracamy po nocnym połowie, bo łowiono wtedy nocą i sieci były puste. To nie jest pora na zarzucenie sieci. Ja, Piotr, wiem o tym dobrze, bo jestem specjalistą, rybakiem, znam się na tym zawodzie. A mówisz to do mnie ty, który jesteś cieślą, mądrym mistrzem, który ma w sobie Boga, rozgrzewa serce, ale jesteś cieślą, ty się nie znasz na łowieniu ryb. Piotr dalej jest pokorny i posłuszny i szczery, jak Maryja w zwiastowaniu. Ja tu widzę Piotra jako syna Maryi i tutaj na pewno duchowo obecna jest Matka Boża. Bo tak jak Matka Boża na niemożliwą w oczach tego świata propozycję poczęcia w niej Syna Bożego za sprawą Ducha Świętego odpowiada szczerze, jakże się to stanie, skoro nie znam męża, nie znam pożycia małżeńskiego, jestem dopiero w narzeczeństwie z Józefem. Jestem dziewicą, jestem przeczysta. Szczerze mówi o tej sytuacji, w której się znalazła i może o jakiejś wątpliwości. Piotr też mówi te słowa. Całą noc nie ułowiliśmy niczego, to nie jest pora na łowienie, ale na Twoje słowo. Wiara, wiara w słowo. Wierzę Ci na słowo. Wierzę Ci na słowo, bo już wiedziałem, co zrobiłeś z moją teściową, a już mieć uspokojoną teściową w domu to dobrze. Już nie ma gorączki w domu.
Wierzę Ci na słowo, bo ja widzę, co się ze mną dzieje pod wpływem słowa, które głosisz tak do tłumów, jak do mnie. Ja widzę, jak tłumy lgną do Ciebie i wierzę, bo widzę, kim jesteś. Jesteś taki czysty, transparentny. Uwierzę na słowo. To jest argument. Dlatego Piotr wypływa na głębie długim altum, bo wierzy słowu. Wierzy słowu, wierzy na słowo, ma wiarę. A ponieważ jestem pokorny, posłuszny, to otrzymuje jeszcze więcej, bo otrzymuje obfitość, jakiej się nie spodziewa ani on, ani jego wspólnicy. Łódź, sieci pełne ryb, taka obfitość, że sieci się rwą, a łodzie się zatapiają, że potrzebna jest druga łódź, żeby to wszystko ogarnąć. Widzimy ten proces dojrzewania w wierze Piotra. Przyjęcie Pana, bycie z Panem, słuchanie Pana, przemiana serca, otwieranie, wypłynięcie na głębie, uczynienie czegoś, co może wydawać się głupie w oczach tego świata, więc pewne ryzyko na pośmiewisko, bo on wybrał słowo Pana wbrew słowom świata, które mówiły i wbrew swoim słowom. Teraz nie jest czas na łowienie. Dopiero wróciliśmy i nic nie ułowiliśmy. I obfitość. I co się dzieje dalej? Wobec tego cudu znaku i tak naprawdę objawienia się bardzo spektakularnego Boga w Jezusie Chrystusie, Piotr pada na kolana i nie mówi już mistrzu, ale mówi: Panie, Panie, ja nie jestem godzien. Odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. Głębokie zdumienie wobec tego, co się wydarzyło w jego życiu, ten potężny cud, do którego był przygotowywany od momentu, gdy Piotr wsiadł, gdy Jezus wsiadł do jego łodzi i bojaźń Boża, on nie ma wątpliwości, on Piotr, że ma do czynienia z Bogiem, tylko Bóg może czynić takie rzeczy. Znowu pokora, na kolana przed Bogiem, w uniżeniu przed Bogiem, w bojaźni. Ale Piotr mówi słowo Panie, czyli Kyrie, więc wyznaje wiarę. Tu już ta wiara płonie, ona sobie tak kiełkowała od momentu, gdy Jezus pojawił się w łodzi, w jego życiu, bo łódź to jego życie. A teraz już wydaje się bardzo, bardzo głęboka, choć wiemy z przyszłości, że i zdradzi, i upadnie, bo tak jest życie i tak słaby jest człowiek. Piotr Jezusa. Ale mówi, nie jestem godzien, abyś Ty tu był przy mnie, bo jestem człowiek grzeszny.
Jezus chce mu dać jeszcze więcej, jeszcze bardziej go uszczęśliwić. Ale co trzeba oddać Jezusowi? Swój grzech. Piotr, ogarnięty miłością Bożą w Jezusie Chrystusie, Jego wszechmocą, widzi swój grzech, bo Bóg jest przeczysty, przenajświętszy. I nie może tam działać w życiu człowieka, gdzie jest grzech zachowany, schowany, zatrzymany, bo się boję wyznać ten grzech, bo się wstydzę, albo bo kocham grzech, bo grzech mnie odżywia, jest jakimś dobrem dla mnie, a tak naprawdę jest śmiercionośny i mnie zabija. Boże, pomóż mi oddać swój grzech. Dokładnie taka sama sytuacja miała miejsce w VIII wieku u proroka Izajasza. Gdy prorok Izajasz ma wizję Pana, to mówi: Boże, odejdź ode mnie, bo jestem mężem o nieczystych wargach, nieczyste wargi, krytykanstwo, obmowa, mówienie byle czego, umniejszanie innych, niszczenie Jezusa w drugim człowieku, grzech języka. Jestem mężem o nieczystych wargach. Zobaczył w Bogu swoją nieczystość, swoją nieświętość Izajasz, zobaczył w Bogu swój grzech Piotr. I dalej Chrystus chce mu dać jeszcze więcej. Nie jest to napisane, ale tak musiało się stać, że Piotr oddał mu swój grzech. Boże, odpuść mi, przebacz mi. Zobaczył. To jest jakaś komunikacja duchowa, niezwerbalizowana, jakaś spowiedź, jakaś intymna relacja. Bo dlaczego pojawia się ten temat grzechu tutaj? Zobaczył przyczynę Piotr, która blokuje Pana, chce ci dać więcej. Odbiłem od brzegu, głębia, cud, jeszcze ci chcę dać więcej. To jest proces wiary, dojrzewania w wierze, gdzie się też upada, widzimy u Piotra. I się też zdradza, ale nie jest się na drodze grzechowej, bo czymś innym jest upaść w grzech, czymś innym być w procesie zdrowienia, wychodzenia z nałogu grzechu, bo grzech może stać się nawykiem, a nawet nałogiem, a czymś innym jest trwać na drodze grzechowej i nic sobie z tego nie robić. Ta Ewangelia jest też o tym, że aby Bóg mógł ci dać więcej, musisz oddać Mu swój grzech. Zanurzyć w nim, bo On pokonuje grzech. Pokonuje grzech na krzyżu i pokonuje grzech za każdym razem w kratkach konfesjonału. Wiara w Słowo, przebywanie z Jezusem, przemiana serca i wreszcie oddanie grzechu, który blokuje na miłość Bożą. Odtąd będziesz ludzi łowić. Piotr w Jezusie, będąc w Nim, przy Nim, w Jego obecności, słuchając Jego słów, będąc bardzo szczerym, pokornym, odczytuje swoje powołanie.
Powołanie na apostoła. Za chwilę dowie się, że ma być pierwszym papieżem. Zatem człowiek nie odkryje, i to kolejna nauka z dzisiejszej Ewangelii, swojego powołania bez Boga. Może i odkryje, ale może się pomylić. My, gdy nam nie wyjdzie życie, gdy nasze powołanie nam nie wyjdzie, banalnie rzecz ujmując, mamy nierzadko żal do Boga. Żal nie wiem do kogo nawet. Ale czy wchodząc na drogę powołania, wypływając łodzią w dany kierunek, łódź to życie, a potem już Kościół i jego sakramenty, Chrystus w sakramentach, czy pytałeś Boga, czy rozeznawałeś? To wszystko, ta przemiana Piotrowa, Piotra przemiana jego serca i rozeznanie powołania, raz jeszcze powtórzmy sobie, odbywa się w obecności Pana, w adorowaniu Pana, byciu z Panem i w słuchaniu Pana, Słowo Boże. Czasem wybieramy w życiu, już nie mówiąc o tak fundamentalnym wyborze, jakim jest wybór naszego powołania kapłańskiego, zakonnego, małżeńskiego, bo i w tym można się pomylić, choć Bóg i tak potem błogosławi, bo jest samym dobrem i błogosławieństwem. Jednak są konsekwencje złych wyborów w naszym życiu i promieniują czasem na całe życie. Ale pytanie, czy ja się pytam Boga, czy ja spędzam z Nim czas, czy ta dziewczyna ma być moją żoną, czy ten mężczyzna ma być moim mężem, czy ja sobie tego nie uroiłem, czy raczej kryterium na męża, na żonę, czy nie wartości tego świata, bo ładny, bo wykształcony, bo mający kasę, co z tego jak nie do życia? Jak poraniony, poorany egoista, narcyz i to wszystko wyjdzie. I bokiem wyjdzie kasa, i bokiem wyjdzie wykształcenie i uroda bokiem wyjdzie. Bo przysłoni urodę brzydota charakteru, już nie będzie widzieć tej urody. Pan dzisiaj ustami Pawła mówi i w Ewangelii zachowanie Piotra to poświadcza, że mądrość tego świata jest głupstwem w oczach Bożych, a mądrość Boża jest wyrażona w Słowie, a mądrość Boża jest wyrażona w sakramentach, w adoracji, kiedy Pan nas przemienia w siebie i napełnia mądrością. Piotr staje się apostołem, odczytuje to powołanie, na drodze którego, jak już wspomnieliśmy, też będzie upadać. Też będzie chwilowo niewierny, jednak to wszystko dla jego pokory i będzie wracać. Wszystko zostawia. To jest przeciekawe i to jest najważniejsza treść dzisiejszej Ewangelii, bo nie jest napisane, że uporządkował księgowość, przekazał swój biznes innym ludziom, przepisał lub sprzedał łodzie. Piotr, jego brat Andrzej plus wspólnicy Jan i Jakub zostawiają wszystko, idą jak zaczarowani.
Znowu zachowują się jak głupi w oczach tego świata, bo kto tak idzie, nie uporządkowując swojego starego życia? Wszystko zostawił. To wszystko to jest klucz do dzisiejszej Ewangelii. Maryjo, która wszystko podporządkowałaś Bogu, jesteś matką szczęśliwą, pomóż mi wszystko oddać Bogu, nie zachowywać niczego dla siebie, nie mieć żadnych bożków, nie asekurować się. Ale to pokazuje, że człowiek tak racjonalny jak Piotr, starożytny, konkretny, bardzo porywczy, ale bardzo konkretny, bo to starożytny, taki prawdziwy facet, nie taka wystrojona ciotka jak dzisiaj niektórzy. Piotr nie jest ciotką klotką użelowaną. Nie, Piotr jest mężczyzną z krwi i kości. On dostał taki poziom sensu, poziom miłości, zrozumienia siebie i swojego życia, że wszystko stało się niczym. Wszystko stało się niczym, nie? Tak Bóg nasyci. Tak Bóg napełni. Tak nada wartość twojemu życiu, że to, co było arcyważne, a nawet bożkiem w twoim życiu, staje się niczym, bo widzisz, że szukałeś miłości tam, gdzie nie powinieneś, a ta miłość jest Bogu. Amen.